Szkoła Podstawowa w Czarnej Sędziszowskiej szóstego czerwca zakończyła współpracę z Uniwersytetem Rzeszowskim. W czwartek uczniowie po raz ostatni wzięli udział w zajęciach zorganizowanych przez uczelnię na Wydziale Matematyczno-Przyrodniczym. Zajęcia, w których wzięli udział uczniowie z Czarnej Sędziszowskiej, odbyły się w ramach projektu Uniwersytet Rzeszowski dla Młodych Odkrywców, realizowanego przez uczelnię w partnerstwie ze Stowarzyszeniem Ekoskop.
Projekt ten jest realizowany w ramach trzeciej misji uczelni, czyli uczelnia tutaj wychodzi jakby na zewnątrz z naszych murów i chcemy pokazać też troszeczkę nasze mury i tutaj we współpracy ze Stowarzyszeniem Ekoskop realizujemy projekt, który ma na celu podniesienie takich kompetencji z zakresu programowania, czyli tutaj nasz moduł robotyka, z zakresu nauk przyrodniczych i z zakresu kreatywnego myślenia uczniów ze szkół podstawowych zlokalizowanych w województwie podkarpackim.
Szkoły, z którymi uczelnia nawiązała współpracę, były wcześniej rekrutowane.
Rekrutowaliśmy około tysiąc trzysta dzieci w stu ośmiu grupach szkoleniowych. Rekrutacja była prowadzona wrzesień-październik dwa tysiące osiemnastego. Ogłosiliśmy rekrutację na naszych stronach internetowych. Stworzyliśmy regulamin, gdzie wskazaliśmy jasno kryteria rekrutacyjne dotyczące rekrutacji do naszego projektu, a także wskazaliśmy konkretną ilość osób, która musi grupa zabierać. Tutaj szkoły, które zostały zarekrutowane, musiały zgłaszać co najmniej takie dwunastoosobowe grupy. Jedną, dwie, mogły nawet cztery zgłosić maksymalnie grupy. I my zgodnie z naszymi kryteriami dobieraliśmy te szkoły do naszego projektu. Oczywiście na początku myśleliśmy, że będzie nam problem zrekrutować aż sto osiem grup, ale po tygodniu rekrutacji mieliśmy praktycznie przekroczoną dwukrotnie możliwości naszego projektu, co jest jakimś pozytywnym aspektem tego wszystkiego i być może na przyszłość też się zastanowimy nad realizacją czegoś większego.
Projekt przebiega w trzech modułach: robotyka, kreatywne myślenie i nauki przyrodnicze.
Robotyka i nauki przyrodnicze są skierowane do takich młodszych dzieci klasy jeden sześć. Kreatywne myślenie mamy skierowane do klas siedem osiem, bo to jest związane właśnie już z takim troszeczkę planowaniem swojej przyszłości, pracą w grupie, kreatywnym ogólnie myśleniem. Projekt w tym momencie jest realizowany właśnie w tych grupach warsztatowych, a na koniec planujemy zlot, takie podsumowanie projektu organizowane październik, listopad, tutaj wspólnie ze Stowarzyszeniem Ekoskop na Uniwersytecie Rzeszowskim bądź w jakimś plenerze. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z pogodą wtedy. My projekt realizujemy właściwie dwojako, bo część zajęć dla modułu nauki przyrodnicze i, i kreatywne myślenie jest realizowana w szkołach, a część zajęć jest realizowana u nas na uczelni. Przy module robotyka całość tego modułu jest realizowana u nas na uczelni. Zadbaliśmy w ramach naszego projektu o materiały dla wszystkich dzieci, jakieś takie symboliczne materiały niezbędne przy realizacji zajęć oraz o dowóz właśnie tutaj do nas na uczelnię.
Każdy dostał pudełko i każdy dostał rękawiczkę. Gdyby te dwie konstrukcje połączyć, dałoby się?
Okazałoby się, że mając rękawiczkę i balon w dyspozycji, moglibyście skonstruować urządzenie, które na pewno jajo uratuje.
Moduł nauk przyrodniczych zakłada plenerowe warsztaty z mikroskopami i instrumentami badawczymi, warsztaty z chemii, fizyki, ekologii i biologii, pokazy z eksperymentami naukowymi oraz naukowe zajęcia konstruktorsko-modelarskie.
Dzisiaj akurat są zajęcia związane z lataniem, czyli tak naprawdę fizyką latania. Wspólnie z małymi konstruktorami budowaliśmy rakiety, niczym powiedzmy z misji Apollo i tak naprawdę próbowaliśmy nim później strzelać. Sprawdzaliśmy, jak działają stateczniki, w jaki sposób można zmniejszyć opory aerodynamiczne, jak dobrać ilość paliwa i co najważniejsze, pod jakim kątem strzelić, żeby ten zasięg był największy, e, największy lotu rakiety, prawda? Więc dzisiaj zajęcia typowo fizyka latania.
Takie zajęcia są bardzo wartościowe, twierdzi trener Tomasz Madej. Fundusze pozyskano z programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój dla dzieci i młodzieży. Nie ma nic lepszego niż brać czynny udział w nauce.
Jeżeli taki młody człowiek doświadcza, eksperymentuje, sam spróbuje coś zrobić, to to zawsze na dłużej zostaje w jego głowie. Dodatkowo, kiedy robi się coś samemu, to można się bardziej tym zainspirować. Dodatkowo, kiedy coś jeszcze wystrzeli, wybuchnie, coś, czego się nie spodziewamy, to rzeczywiście to zostaje dłużej w głowie u nas i dzięki temu później na przykład jak ktoś pójdzie już do siódmej, ósmej klasy, pojawi się taki przedmiot jak fizyka czy coś w tym stylu, no to o wiele, że tak powiem, jest on przyjemniejszy, nie jest taki straszny na początku.
czterdziestu ośmiu uczniów z Czarnej Sędziszowskiej, współpracując z Uniwersytetem Rzeszowskim, wzbogaciło się o wiele nowych doświadczeń i ciekawych informacji. Wielu z nich obudziła się naukowa pasja.
Wspominają na pewno te zajęcia, podobają się im, zwłaszcza te zajęcia, które, zresztą większość tych zajęć jest eksperymentalnych, więc te zajęcia na pewno wspominają. Co ciekawe, ja jako nauczyciel biologii mogę zauważyć, że dzieciaki lepiej znają w tej chwili na przykład rośliny i one wymieniają prawidłowe nazwy. Kiedy się pytam, skąd to wiecie, no jak to skąd z zajęć? Więc to już widać w ten sposób, że, że na pewno te zajęcia dają jakiś efekt. No, jest to interaktywne nauczanie, więc praktycznie angażują wszystkie swoje zmysły w to, mają możliwość zadecydowania o tym, jak ten eksperyment ma wyglądać. No i automatycznie, automatycznie to powoduje, że no w jakiś sposób praktycznie uczą się tego przedmiotu. Na pewno na fizyce zwłaszcza jest to im potrzebne.
Wszystkie zajęcia były bardzo ciekawe, najbardziej podobały mi się dzisiejsze, ponieważ mogłam zobaczyć y, uniwersytet i zajęcia z fizyki dały mi dużo do myślenia, ponieważ bardzo rozwinęły kreatywność.
Jak sądzisz, czy ten projekt w jakiś sposób też pokazał ci i dał do zrozumienia, że to jest to, że w tę stronę pójdziesz dalej w edukacji?
Y, Myślę, że tak, bardzo mi się to podobało, jest bardzo dużo ciekawych rzeczy i sprawia mi to przyjemność.
Zajęcia są bardzo na pewno kreatywne, gdzie trzeba no rzeczywiście troszkę pomyśleć, też zależy gdzie. Dużo odkrywaliśmy, mieliśmy zajęcia w plenerze, gdzie jakby poznawaliśmy świat, który nas otaczał. Zajęcia na pewno z fizyki Również nas wiele nauczyły e, o różnych prawach. E, Teraz na przykład dzisiaj, szóstego czerwca, robiliśmy rakiety. E, No i rzeczywiście trzeba było tam pomyśleć, jak to zrobić, żeby ona poleciała najdalej.
Myślisz, co dał ci projekt osobiście?
Na pewno dużo wiedzy, bo nauczyłam się wielu przydatnych na pewno w życiu e, rzeczy, które na pewno mi pomogą e, gdzieś tam dalej, jak pójdę do liceum czy technikum.
Zajmowaliśmy się y, fizyką i y, botaniką oraz rozpoznawaniem różnych gatunków zwierząt. Y, mieliśmy doświadczenia z ciekłym azotem, y, mieliśmy lekcje w terenie, y, zbieraliśmy własne próbki badawcze, y, uczyliśmy się o przewodzeniu prądu elektrycznego. Bardzo dużo rzeczy robiliśmy.
Ta współpraca z uczelnią to jeden z elementów edukacji ekologicznej, na którą od lat kładziemy nacisk w naszej placówce, tłumaczy dyrektor Szkoły Podstawowej w Czarnej Sędziszowskiej Tomasz Kozak.
Przyroda jest nam bliska ze względu na położenie szkoły. Piękne lasy, zbiorniki wodne i od dziesięcioleci współpraca z lasami państwowymi. Nasz patron również ksiądz, rektor i ekolog, jak na czasy, w których żył, duży, bardzo duży ekolog. Stąd naszym zobowiązaniem jest mowa o przyrodzie i szanowanie tej przyrody.
Wartość projektu realizowanego przez Uniwersytet Rzeszowski ze szkołami podstawowymi z całego województwa to blisko pół miliona złotych. Fundusze pozyskano z programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój. Wrażenia, umiejętności i doświadczenia uzyskane przez uczniów dzięki zajęciom są nie do ocenienia.